Jebnę w to i tutaj spadnie.
Chyba, że...
No spadło, tylko że tak się kalkulował jak gówno.
Nie!
To było blisko.
No chujowszego levela to nie widziałem jeszcze.
A w leveli przeszedłeś wiele.
Wymówki.
Wymówki i wymóweczki.
Coś fajnego. Piramidka! Wow.
Co jest?
Co? O!
No, większy ten.
Szersze, może się podbijać, tylko się nie podbija zwykle.
Sze... Szerszeń.
O.
No to jest dobry pegl. Kurwa, nie odbije się. Jakie gówno ta piramida.
Do wyjebania jest.
Ej, bo fandom Pegli upada. Zretweetujcie, jeżeli jesteście fanem peggingu.
Było już re- <laughs> repostowane.
O, było, było. Ty, chujowa ta piramida.
No do wyjebania jest.
Nie.
U.
O.
Dobra, ty, może jednak nie.
Okej.
No trzeba tu potwierać trochę.
To to akurat by wpadło bez piramidy nawet chyba, ale...
No, piramida, nie. A mogła klacznąć.
Kurwa, co jest?
Co jest?
Mogę przyspieszyć.
Aha.
Muszę przyspieszyć pegging.
Dobra, to i w prawo poleci.
Shoot me.
Nie, proszę nie przyspieszać, nie.
O!
O.
Pomyłka.
O!
A jakby teraz była piramida, to byłby klas.
No.
Piramida. Nie ma jej, a potrzebna jest. A jak jest, to niepotrzebna.
Nie odbiło się w to zielone!
Nie. O!
Nie wytrzymam!
O.
Pojebie mnie.
<laughs>
No to jest takie
No właśnie.
Nie.
skurwysyńskie. Dobra, w zielonej, chuj.
Bo
Coś fajnego.
właśnie naj...
Space Blast!
To jest.
w peglach najbardziej pojebany
Kurwa.
Ale jebło.
jest ten suspens, nie?
Ty! Ty, to może sklaczować.
Dobra. Ty, to jest do zrobienia.
To może sklaczować.
Tylko ten jest chujowy.
To, co się właśnie stało.
Na dole do zrobienia. Dobra, trzeba to odblokować trochę. W lewo. Dodatkowa kula. Dobra, do ugrania jest.
Okej. No to na spokojnie już chyba. Kurczę, tylko ten będzie.
Ale tu nie ma jak się odbić za bardzo. Chociaż?
Oj.
W ten sposób. O, może. Nie.
Nie!
O, dobra.
Ale...
A dobra, przynajmniej jeden jest. Nic zmarnowany. Tylko teraz jest jeszcze gorzej.
Trzeba tu jakoś podkręcić. Od góry może?
Okej.
O.
Jest! Dobra.
O kurwa.
Dobra, no to win.
Dobra, i teraz za darmo.
Winner.
Aaaa! A!
Dobra, wróciła.
Nie! Faist!
Wróciła.
Freebola dostał freebola, ja pierdolę!
Fejścik nie wytrzymam, popierdoli mnie przecież.
A mówiliście, że nudna gra.
Ja pierdolę.
Proszę ładować.
Ty skurwysynie.
Dobra.
Jezus.
Niemożliwe to było, nie?
Jeszcze, jeszcze udało mi się freebola dostać, nie?
Niesamowite, że jeszcze ten Fipa wygrał.